Siema, tutaj Lord Vitas, a to jest moja kolejna recenzja, tym razem z The Darkness 2. Tytuł wyjątkowo dobry, mroczny i oryginalny. Urzekł mnie na wiele godzin i bardzo chętnie do niego wrócę. Dlaczego? Przekonajcie się podczas oglądania recenzji. Fabuła prezentuje się w taki sposób. Jackie, który został obdarzony mocą ciemności, złego demona, który go powoli opętuje i tak dalej, użył 2 lata temu właśnie tej mocy, by zemścić się za śmierć swojej ukochanej. Teraz pojawia się tajemnicze bractwo, które chce Jackiemu zabrać jego moc, ale siłą oczywiście. Stosują różne brutalne metody i nie odpuszczają, zabijają rodzinę Jackiego i ogólnie uprzykrzają mu życie. Czyli oryginalne. Więcej o mocach ciemności dowiecie się podczas omawiania walki, bo tam wszystko powiem. Oczywiście dochodzi do tego także jeden fajny smaczek, który jest dosyć taki... To jest taki do dyskusji temat jakby. Nie wiadomo, czy wszystko to z ciemnością dzieje się naprawdę, czy może to jest tylko wymysł szalonego umysłu Jackiego, gdyż są także i sekwencje, w których Jackie budzi się w szpitalu psychiatrycznym i tam rozmawia, spotyka wszystkich niby gangsterów, z którymi się ogólnie rzecz biorąc zadaje i tak dalej, jako po prostu pielęgniarki i takie rzeczy. Właśnie jego ukochana, która podobno zginęła i ciemność trzyma jej duszę, jest tam pielęgniarką, doktorem, więc to jest już takie intrygujące. Walka to danie główne w The Darkness 2. Jackie ma do wyboru nie tylko wiele karabinów, którymi będzie krzywdził bliźnich, ale także ma do dyspozycji dwie mroczne macki, którymi będzie dokonywał egzekucji, łapał przeciwników, rzucał nimi w innych przeciwników, będzie rzucał przeciwników wszystkim, co znajdzie. Tworzył za pomocą ich czarne dziury, przyzywał także, będzie mógł przyzwać rój robaków, który będzie odciągał uwagę przeciwników, delikatnie ich ranił i wprowadzał ogólnie rzecz biorąc zamieszanie. Co jest takiego wyjątkowego w tej walce, oprócz tych zdolności ciemności? Powinniśmy także unikać światła. W wielu grach w ciemnościach czają się złe potwory, a tym razem w ciemnościach czai się nasz główny bohater, którego do złego potwora także można porównać. Zjadanie serc daje nam życie, a stanie w świetle oślepia Jackiego, sprawia, że macki ciemności się chowają, nie regeneruje mu się wtedy życie, jest bardziej podatny na obrażenia i traci swoje moce. Więc trzeba światło unikać, a zdarza się nieraz, że są przeciwnicy, którzy specjalnie w nas świecą takimi działkami ze światłem. Możemy także rzucać, jak za chwilę zobaczycie przeciwników. A egzekucji, co do egzekucji, to jest kilka rodzajów.
Każdy daje coś innego. Dokładnie jest ich cztery. Jedna egzekucja nas leczy, inna tworzy z ciała przeciwnika dokładnie taką mroczną tarczę, jakby wysysa z niego życie i tworzy tarczę. Jedna wzmacnia na chwilę zdolności Jackiego do takiego względu, że może silnie atakować naładowanym karabinem i mocniej walić rojem, a jeszcze inna daje nam trochę amunicji. No i w walce pomoże nam także Darkling. Bardzo przemiły chochlik, który ma wredny zwyczaj sikania na zwłoki naszych przeciwników. Nosi na głowie skórę kota i stroik z flagą Wielkiej Brytanii. Z reguły przyda się do ciągnięcia uwagi, ale po zakupieniu odpowiedniej umiejętności może nim także ciskać przeciwników, by później rozszarpał ich na strzępy. Jest to bardzo, bardzo przydatne. W grze zdarzą się także sekwencje, w których podróżować sobie będziemy po świecie Darklingiem. Jest to świetna zabawa, szkoda, że jest mało tych sekwencji. Fajnie jest odpocząć od ciągłego zarzynania 20 osób naraz i poskradać się trochę, by poderżnąć komuś gardło swoimi brudnymi pazurami. Za zdobytą esencję możemy kupować nowe zdolności ciemności. Właśnie w takich jakby mrocznych ołtarzykach. Mamy kilka drzewek. Jedno, które ogólnie rzecz biorąc opiera się na rozwoju mocy ciemności. Możemy uderzać w ziemię, rzucać naszym Darklingiem, rzucać przeciwnikami bardziej, podrzucać ich w górę, ciąć, ulepszać ogólnie moc, aż dojdzie do najlepszego ze wszystkiego czarnej dziury. Kolejne drzewko rozwija egzekucje, o których wspomniałem. Możemy tutaj kupić nowe egzekucje, ulepszyć i tak dalej. Tutaj drzewko ogólnie dostosowuje się do zdolności bojowych Jackiego. Nie ulepszamy w ten sposób jego mocy ciemności, a raczej zdolność posługiwania się bronią palną. No i drzewko, które ulepsza dwie mocy ciemności. Naładowanie ciemnością naszego karabinka, no i atak rojem robalów, które po prostu gryzą przeciwnika i odciągają jego uwagę, jak już o tym wspominałem. Multi The Darkness to naprawdę twórcom wyszło. Jest ono zajebiste. Przypomina trochę grę w Left 4 Dead. Nawet miejsce na kilka zombiaków się znajdzie podczas gry. Ale omówmy trochę multi. Tutaj zamiast grać w rundę, na przykład jakąś mapę i siekać się z innymi graczami w trybie deathmatch, tutaj przechodzimy jakby inne misje, trochę związane z fabułą gry, ale nie pokazujące losów Jackiego, a raczej czterech różnych bohaterów, którzy się z nimi splatają. Pierwszy jest Inugami, samuraj i tak dalej. Każda postać ma swoją specjalną broń i jedną z umiejętności Jackiego. Żadnego los nie obdarzył tymi fajnymi mackami, jakie posiada główny bohater gry, ale tak jest dobrze. Na przykład Inugami na broń ma specjalny miecz, biega szybciej dzięki specjalnej biernej umiejętności i przywołuje rój robali.
Moja ulubiona Sasha Nana jest chyba jakąś byłą policjantką, nie wiem, nie czytałem jej historii. Jej specjalną bronią jest leżący obok piwa, nad którym przed chwilą czaiła rękę, Arm of the Night. Specjalny rewolwer, który nie ma amunicji, strzela potężnymi pociskami z bliskiego zasięgu i robi z przeciwników miazgę. Jej specjalną zdolnością jest szybsze przeładowywanie i potrafi naładować pistolet mocą ciemności, byle jaki pistolet, ponieważ to jest bardziej taka właśnie waląca na dystans. I JP Dumont. Trochę dziwaczna postać. Dziadziuś, jakiś tam jakby hinduski murzyn, czy coś w tym stylu. Jego specjalną bronią jest taka różdżka voodoo jakby. On potrafi przywołać czarną dziurę, najbardziej podły, zdradziecki i fajny trik w The Darkness. No i z najfajniejszym charakterem, gdyż każda inna postać w ogóle w multi ma taki charakter, że zabić, zarżnąć i tak dalej. A ten jest trochę najśmieszniejszy, najbardziej wesoły z nich wszystkich. Jego specjalną bronią jest ten oto toporek. Potrafi przywołać Darklinga, o którym wspomniałem podczas omawiania walki, a jego specjalną umiejętnością jest obrona przed obrażeniami. Przechodzimy nimi rundy, ale największym minusem tego wszystkiego jest to, że rundy są niestety krótkie. Więc ja nie mogę nic dużo o nich dobrze powiedzieć. Są fajne, mają swoją fabułę, tylko po prostu są strasznie krótkie. Na jedno z nich poświęcamy po 10, max 15 minut. A to, no to jest chyba trochę za mało, jeżeli pogra się w kompanię i się przyzwyczai do długich misji wykonywanych jako Jackie, to... No, ale ogólnie za multi jest plus, bo to jest dobre. Klimat The Darkness? No, tu musi być plus. Mroczny i tak dalej, niby rodem z Wiedźmina. Egzekucje i ogólnie rzecz biorąc walka są wyjątkowo krwawe i rzeźnicze, jak w najnowszej odsłonie Mortal Kombat. No i jeszcze dochodzi ten smaczek, co mówiłem, z chorobą psychiczną Jackiego. Więc to wszystko się składa na taki fajny klimacik, w miarę dobry. A jednak gra jest momentami tak brutalna, że aż się żygać chce. Dokładnie jak Mortal Kombat, do którego porównywałem już tę grę parę razy wcześniej. Czasami to jest jednak lekka przesada, jak można z tą brutalnością, więc na początek uważałem, że to nie będzie aż takie ostre, ale później stwierdziłem, że jednak widok rozrywanych ciał to jest ostra rzecz. Nie spodziewałem się, że będzie to aż tak brutalne i jeżeli jesteś uczulony na wyrywanie karków przez dupę i cięcie przeciwników na kawałeczki, wyrywanie im serc i zjadanie głów, to lepiej nie kupuj tej gry, ani w nią nie graj.
Podsumowując, The Darkness jest dobre, ale ma kilka bugów. Na przykład kiedyś musiałem rozpoczynać od ostatniego checkpointa, ponieważ coś tam nie wyhaczyło w skryptach i nie mogłem wcisnąć guzika, by przejść dalej w owym miejscu. Dodatkowo też są bugi sztucznej inteligencji. No, po prostu zdarzają się i to w miarę często, częściej niż w innych grach z roku 2011, a ta już jest z roku 2012 i powinna być bardziej poprawiona. Ale mimo to jest dobra, dostanie ode mnie ocenę 8 z plusem, bo pod koniec, jak dużo się gra, to już ani szepty śmierci i ciemności, ani te rozrywanie przeciwników na części nie robią wrażenia. No to tyle, pozdrawiam was. Mam nadzieję, że pójdą łapki w górę, ale nie zmuszam was, bo po coś te łapki w dół też powstały. Mam nadzieję, że skomentujecie, czego nie robić, co robić, bo ja się staram, wiecie, poprawiać, żeby być jak najlepszy, wycisnąć z siebie 120%. Więc jeżeli byście napisali poprawić, co mam poprawić, a czego już więcej nie robić, to byłoby bardzo miło. Pozdrawiam was, dziękuję. No to nara. I dzięki za obejrzenie.